Prima donna girl, fill the void up with celluloid. Take a picture.
Witam Was wszystkich serdecznie w najnowszym vlogu modowym. I dzisiaj będzie taki troszeczkę inny odcinek, ponieważ w tym odcinku po raz pierwszy pokażę Wam moje kosmetyki, które w ogóle dzisiaj kupiłam. No, na pewno jeszcze zrobię odcinek, w którym w ogóle pokażę Wam całą moją dotychczasową kolekcję, także o to się też nie martwcie. Ale oczywiście rozpoczniemy od mojego dzisiejszego stroju, jaki ubrałam do szkoły. Wybaczcie ludzie, wiem, że dużo ludzi tam narzekało, że tam wjecham ten mikrofon, ale to we vlogach modowych to będzie tylko na sekwencji, kiedy będę pokazywać ubranie. Tak więc wiecie. Bo gdybym nie musiała nieść, wiecie, na stojaku cały czas, to bym się darła po prostu, a są jeszcze ludzie w tym domu, <laughs> oprócz mnie. Więc dzisiaj, tak, o, teraz, mniej więcej, o, słońce trochę razi. <laughs> Dzisiaj ubrałam się w turkusowe rajstopy, granatową spódniczkę z paskiem oraz szarą bluzeczkę, która ma krótki rękaw, ale jest bardzo fajnego, miękkiego materiału. Jest jest do linii szyi. I naprawdę fajnie trzymuje ciepło. Tutaj jest jeszcze guziczek dla osoby, także fajna bluzka. Bluzka jest bardzo retro, spódniczka zresztą też. I tak, kolory tutaj główne są właśnie szary, niebieski i turkusowy. Więc jak widzicie, kolor granatowy oraz kolor turkusowy przełamują tutaj szarość, ale aczkolwiek to jest taki fajny właśnie odcień szarości, że niby taki, wiecie, szary to jednak szary, nie? To nie jest taki szary na czarny, ani taki szary na biały, także to jest naprawdę fajny odcień szarości. Czarny pasek, który jest razem z tą spódniczką, ma złote dodatki. A złoto właśnie, które jest od paska, przełamują moje srebrne dodatki. Ja już mam dzisiaj srebrną bransoletkę, tak, Monia, to twoja bransoletka. <laughs> Srebrny pierścionek z takim kwiatuszkiem oryginalnym. Czarna gumka to jest moja ulubiona czarna bransoletka z bialutką kuleczką i srebrnymi kuleczkami. Bez podtekstów mi tu. Jasne, bez podtekstów. I bardzo fajna bransoletka z kolami kolcowymi. Oraz kolczyki, torebki. Też bardzo, bardzo fajne. Tam dużo w ogóle na jak mi dzisiaj komentowało te kolczyki są bardzo fajne. Jedna myślała, że to są, wiecie, takie korony, wiecie, takie. Ale dopiero później się skapnęła, że to są takie <laughs> torebki albo koszyki. No i dzisiaj miałam też, jeśli chodzi o moje włosy, warkocz. Ale na ostatniej lekcji, ponieważ dzisiaj miałam tylko 6 lekcji, więc wróciłam do domu około 13:30. Rozpocząłem go na ostatniej lekcji, bo po prostu tak siedzieliśmy, tam przełożyli nam sprawdzian z niemieckiego, więc no już tak wiecie, po prostu nie chcieliśmy się tak siedzieliśmy, tam rozwiązywaliśmy tam zadania właśnie związane z ubraniami w ogóle i modą, także też taka, tak tematyczne zadanie do tematycznego vloga <laughs> były dzisiaj na ostatniej lekcji u mnie. No, ale teraz, no czekajcie. Tak, ale teraz przechodzimy już do moich najnowszych zdobyczy, że tak powiem. Tylko zorganizuję to sobie lusterko. O, powinno wystarczyć do, że tak sobie małe takie muszę w ogóle sobie kupić właśnie jeszcze takie lusterko na podstawce, ale to też później takie większe w ogóle, bo <laughs> z poprzednim się już nie, bo poprzednim się już niestety zepsuło, także. Okej, najpierw wam pokażę bardzo fajny pędzelek do malowania, z tego opakowania. Tak, to jest fajne opakowanie w zapiskę, fajne, tak. Ech. I teraz odpakuj to, człowieku. A, już coś tam idzie. O, jest, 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 jest. Już, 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 powoli, powoli. O, jest, jest. Dobra. Okej, to jest ten pędzelek, jeszcze go tak odpakuję jeszcze z tego papieru. Tego chroniącego. Okej, jest. Więc, a czekajcie, tu jeszcze światło wziąć. Okej. Nie wiem, czy będziecie teraz widzieć. O, widzicie, widzicie. Tak, to jest mój nowy, tak, to jest mój nowy pędzelek do makijażu. Właśnie widzicie go. Jest bardzo fajny z tego powodu, że ma długie włoski. Te włoski są dość, że tak powiem, mocne. A końcówki, bo jakby końcówka w ogóle pędzelka jest zaznaczona tutaj na ciemno. Co też jest fajne, zaraz powiem dlaczego. Ale właśnie te końcówki są takie jakby większe. Dzięki temu jest też fajnie przy malowaniu. Jak widzicie, on nie jest taki zupełnie prosty, tylko jakby to jest taka strzałka, można powiedzieć. Co też fajnie można wspomnieć przy malowaniu. I tak jak mówię, te jakby zaciemnienia na końcówkach są fajne, dlatego że jeśli nie chcesz jakby brać na cały pędzel, że wiecie, nie chcesz tak, że wiecie, nie chcecie tak płasko brać, to wtedy możecie tak właśnie dać pędzel pionowy i tak końcówki jakby same zaznaczyć, też tak lekko jakby na krzyż możecie. I dlatego właśnie fajne są przydatne te zaciemnienia, bo po prostu dzięki temu jakby wiesz też do jakiego poziomu mogła być, żeby tak też nie za dużo, że nie na cały pędzel nabrać. No i teraz zrobimy sobie taki test tego pędzla, a wybiorę kolor, który mi tak pasuje do tego stroju, jakiś taki ciemny granat, żeby też było widać. Okej, tutaj.
Też niewiele osób o tym wie, że to jak nałożymy cień, to trzeba pędzel z cieniem strzepać, ponieważ dzięki temu odlatują nam jakieś takie, wiecie, niepotrzebne po prostu resztki, że tak powiem, i po prostu nie mamy za dużo tego cienia. No i teraz pomaluję się. Zniknę na chwilę, żeby się pomalować. O. Nie wiem, czy to zobaczy. Może tam widzicie. Chyba jest tak odrobinkę, odrobinkę, tak. Ale tak. Wybrałam granatowy cień, naniosłam go najpierw na całą dolną powiekę, później na całą górną i później zrobiłam jeszcze taką lekką kreskę, żeby zobaczyć, jakby się kreski robiła takim pędzlem i muszę powiedzieć, że i do obu powiek, i do kreski wyszło naprawdę fajnie, maluje się nim mega fajnie, więc test zdany. Dobry wybór, <laughs> jak na razie. Okej, więc jeśli chodzi o pędzel, to był dobry wybór. Następna rzecz. Następną rzeczą, jaką kupiłam, był taki zestaw malutkich pędzelków. O, są. Tutaj. Jest ich ogółem 6. Jak widzicie, jest każdy w danym kolorze i jest jego kopia, co jest też bardzo fajne. Ja głównie takich malutkich pędzelków oraz takich o takim kształcie i o takiej gąbce używam ogólnie do malowania tylko dolnej powieki albo do robienia sobie kącików oczu. Do tego akurat ja używam. I ogólnie fajne, takie kolorowe, są fajne po to, że wiecie, że sobie właśnie na dany kolor jakby przeznaczyć dany pędzelek. Także ładne kolory też, ogólnie estetycznie to wygląda, fajne opakowanie, wygodne, wygodnie się będzie wyciągać, także kolejny trafny wybór. Okej, ludzie, teraz przechodzimy do mega, mega fajnych i takich porządnych, porządnych rzeczy. Ponieważ oto podkład, fluid, tak? No i zobaczymy, nigdy jeszcze nie używałam tej marki. Mogę wam powiedzieć, że jest to marka Eveline Cosmetics Art Scenic. Ogólnie fajne jest to, że jest to jednocześnie niby tam baza i fluid oraz korektor, aczkolwiek ja bardziej to będę używać jako bazy i fluidu, korektor ja także kupiłam, także za chwilę go sobie zobaczymy. No i tam wiecie, tam, że na długo to trwa, że tam 24 godziny się utrzymuje dla mnie. 24 godziny to dla mnie nie aż, wiecie, nie potrzebuję, żeby mój trwał aż 24 godziny. Bardziej tak mniej godzinowo powiem po prostu. Oczywiście jest znaczek naturalne komplementy, na co ja zwracam uwagę. Także dla mnie fajne. No i zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. Będzie teraz oficjalna próba, że tak powiem. Ogólnie teraz do nakładania właśnie fluidu używam i wszelkich innych podkładów używam palców, ponieważ chcę sobie kupić do tego odpowiedni pędzelek, ale jeszcze na taki jakiś fajny nie trafiłam, także nie wiem jak wy dziewczyny oraz chłopcy, ale jeśli się tu znajdą jacyś, którzy lubią się malować, ale ja ogólnie fluidy nakładam tak. Najpierw sobie daję na 1, 2 lub 3 palce, najczęściej 2 albo 3.
Sobie. Ja zawsze daję mało, wiecie, żeby wolę mniej dać i tam dołożyć sobie tam jeszcze raz, czy jeszcze dwa, niż później, wiecie, to zmywać też. Na szybko, szczególnie jeśli człowiek się spieszy. Rozsmarowuję między palce i najpierw sobie wmasowuję tak lekko w twarz, a później sobie przyklepuję. No i jeszcze taka rada ode mnie, dawajcie sobie na powieki, ale tak też tak, wiecie, leciutko, jak najpierw sobie porozsmarowujecie na twarzy, a później sobie na powieki tak delikatnie przejdźcie, bo to też może pomóc w utrwaleniu makijażu. To może być właśnie takie ala, taka malutka baza, można powiedzieć, taka malutka, delikatna baza na cień na powieki, ale nie dawajcie sobie tego na przykład pod oczy, bo czyli nie tak mega, mega, tylko tak delikatnie, tak sobie czujecie, bo pod oczy jest korektor, także wiecie. No jeśli to jest niby tam jednocześnie z korektorem, to tak, no tam, odrobinkę sobie można, skoro jest z korektorem. Mogę spróbować, nie? Trzeba też spróbować, żeby zobaczyć. Tak trochę na uszy sobie jeszcze daję. Na uszy, a jeśli chodzi o uszy i szyję, to przypudrowuję, żeby, wiecie, kolor się w miarę jednał z twarzą. No i co, ogólnie czuję się fajnie, nie jest to jakiś ciężki fluid, to czuję na skórze, że nie jest ciężki, jakoś nie jest... Ogólnie fajnie się go nosi, dalej czuć jakby tą wrażliwość skóry, tą wilgotność jej. No, także na razie za egzamin. Jeszcze tak. <laughs> A. No i tam oczywiście, tam wiadomo, że też jeszcze nie mam takiego nawet w pokoju za bardzo dobrego światła, także też na pewno to inaczej będzie wyglądało, jak będę miała takie mega dobre światło w pokoju, także i na zewnątrz w ogóle. Ale na razie zdaję egzamin. Ja wiecie, ogólnie jestem jeszcze na takim jakby etapie, po prostu próbuję różnych marek, różnych rodzajów też danych kosmetyków, ale jeśli ten fluid mi się sprawdzi, no to czemu nie? Do korektora. I co jest fajne? Już wam powiem, co jest fajne w tym. Otóż, że jest to korektor obustronny. Tak. To jest jedna, a to jest druga strona. Ale są to takie same odcienie. Jest to po prostu jeden korektor, ale został jakby rozczłonkowiony na trzy części. Jest ta część jakby główna z nazwą korektor. Tak. Jest jakby jedna część z podkładem i jest druga część z podkładem. Jest to, tak jak mówię, jest to dokładnie ten sam odcień. No i dlaczego to jest o tyle fajne dla mnie, teraz słyszycie? Fajne, że jeszcze nie używałam wcześniej korektora w płynie. Tylko ja go używam, wiecie, w stałej formie, także rozsypnej, także więc pierwszy raz próbuję taki korektor. Cóż, jeszcze chyba już dobrze.
No, że to są... Trzeba też trochę odczekać, szczególnie z płynnymi korektorami, żeby one po prostu zaczęły działać, bo to nie jest tak, że malujesz ich hop, tylko one jakby muszą wniknąć w ogóle w skórę. Także, ale na razie zdaję się razem z kolorem i skóry i właśnie fluid mojego nowego. Jest lekki, daje jednak dać skórze oddychać, także to też jest fajne, też jest, z tego co widziałam, naturalny, także zdaję egzamin. Kolejną rzeczą do spróbowania będzie szmineczka, tak. Jest to szminka Eyeline Cosmetics kolor Aqua Platinum, także jak widzicie, już on jest dość taki naturalny, o to mi też chodzi, ponieważ chciałam mieć właśnie taki naturalny. Jest nałożony. Tak jak widzicie, dość naturalny kolor, też fajny. Posmak nawet ma nie najgorszy, także to jest fajne. Kolor fajny, fajnie się ogólnie komponuje, nie odróżnia się jakoś nie wiadomo jak od koloru naturalnego moich ust. Fajnie współgra z kolorem twarzy. Także jest lekki, nie jest jakoś strasznie ciężki i polecam. Polecam. Kolejny trafny wybór. No i się będzie zastanawiać, czy to już wszystko. No nie do końca, bo jeszcze chciałabym wam parę rzeczy pokazać. Pierwsza już wyciągam. Pierwsze to jest to lakier na maksymalny wzrost paznokci. Chodzi o to, ja mam taki dość malutki problem z paznokciami, po prostu mam dość łamliwe paznokcie, nie jakieś strasznie mocne i chciałabym to zmienić. I fajnie było, jakby ten lakier mi pomógł. Jak widzicie, on jest w takim... Jak widzicie, jest on taki naturalnym odcieniu, nie jest jakoś strasznie ciemny, więc też to będzie fajne, bo ogólnie w mojej szkole nie można jakichś strasznie, widzicie, ciemnych czy nawet błyszczących lakierów do paznokci, także ten się na pewno nie będzie za bardzo tam wyróżniał. Jest na niego też specjalna tam instrukcja, jak trzeba go stosować i cóż, według tego odżywka, bo to jest właściwie odżywka, sprawi, że po 10 dniach kuracji paznokcie będą długie i mocne. I czy to jest prawda, ja się na tym przekonam, więc jeśli to jest prawda, znaczy no, 10 dni to jest tak, ja bardziej uważam, że to jest tak przykładowo dane 10 dni. Bo to według mnie też jakby zależy jednak od paznokci, jak na przykład są bardzo łamliwe, zależy od w ogóle danej osoby, to naprawdę zależy chyba, raczej od, to naprawdę zależy raczej od tak wielu czynników, więc tak dokładnie tych 10 dni się nie spodziewam, tam trochę więcej jednak. Może na przykład tak bardziej na przykład pełne 2 tygodnie, to na przykład tego bym się prędzej tak spodziewała. No zobaczymy, nie? Może się zaskoczę nawet. Może to potrwa, nie wiem, 9 dni, może potrwa dokładnie 10, może to potrwa 12. Zobaczymy. Ja ogólnie chciałabym, najważniejsze dla mnie, żeby po prostu to mi pomogło z moimi paznokciami. Jeśli mi pomoże, to uzyska to moje polecenie dla was, jeśli któryś z was także ma taki problem i chciałby.
Czegoś. No i to tyle. Sprawdzę to dla was, bo sama ja sprawdzę to dla was, ponieważ ja sama chciałabym mieć mocniejsze paznokcie, także zobaczymy, czy będzie fajnie dla mnie i dla moich paznokci, i dla was. No i to będzie, wiecie, też takie spróbowanie <laughs> nowej kuracji. No i to praktycznie wszystko, więc tak jak mówię, odżywkę jeszcze sprawdzę sama, a pozostałe rzeczy jak najbardziej polecam i rekomenduję i w ogóle mówię, że są, już mi się podobają właściwie i ta szminka, i korektor, i fluid, i pędzelki, także ekstra. No i dziękuję wam za wysłanie tego vloga unboxinga. <laughs> Więc tak, jeszcze raz dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to fajnie, jeśli nie, to może wam się inny materiał jakiś spodoba. No i ja was już żegnam, także życzę miłego dnia, do zobaczenia, pa, cześć. Jeszcze taki jeden mały bonusik z okazji tego, że mamy dzisiaj 6 grudnia, czyli mamy Mikołajki, także po pierwsze pozdrawiam wszystkich Mikołajów. Dzisiaj są wasze imieniny, także wszystko fajnie. Po drugie, życzę wam wszystkiego serdecznie najfajniejszego. Mam nadzieję, że dostaliście fajne prezenty, lub jeszcze dostaniecie. Bo ja dostałam naprawdę fajne prezenty, tam dostałam nowe ciuchy, jak to oczywiście kobieta, a jeszcze parę innych fajnych gadżetów typu płyty i tak dalej. No i bardzo mi się podobało. Jeśli byście... O właśnie, zobaczyliście, jak mój pies schodzi z łóżka, także było to na pewno bardzo interesujące. Nie mam pojęcia, co ona robi z tym dywanem u mnie. No, ale w każdym razie. No i tak, dzisiaj mamy naprawdę fajny dzień, mamy pozytywną energię, u mnie w szkole było naprawdę fajnie. Wszystko to był taki, wiecie, dzień, w którym naprawdę ludzie byli dla siebie życzliwi i tak dalej. Tam zostawialiśmy siebie nawzajem cukierkami, bo no, było spoko, naprawdę było fajnie. Mam nadzieję, że u was tam atmosfera też bardzo, bardzo fajna, także jeszcze raz serdeczne życzenia ode mnie z tej okazji. Tam na pewno kolejne życzenia pewnie będą ode mnie na święta, także na święta też się zobaczymy. No i jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego mojego vlogu unboxingu. <laughs> Zresztą taki to był dość fajny, wyjątkowy odcinek. A jeszcze raz dzięki wielkie za wysłuchanie tego vloga unboxingu, ponieważ myślę, że to było takie w miarę ciekawe. No i jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Szczęśliwych Mikołajek, do zobaczenia, cześć.